Cześć kochani, dzień dobry. Zaczynamy. Bliżej nie podejdę, bo nie dość, że hałas, to jeszcze wiatr taki niesamowity. Tak jest dzisiaj zimno. Padał deszcz cały poranek. No teraz też jest rano, ale wcześniejszym porankiem, że tak powiem. Także pogoda nam się trafiła okrutna, straszna, okropna, okrutna. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać. No ale niestety albo dziś to zrobimy, albo zrobimy dopiero w przyszłym tygodniu, bo ja później no ciasta i torty, także do końca tygodnia raczej już by się nie udało. Także no dobra, bierzemy się za robotę. Mam nadzieję, że nas nie spłucze jakoś konkretnie. Póki co nie pada. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Pokażę efekty później. Mam nadzieję, że coś będziecie słyszeć. Zobaczcie, jaki wicher. Drzewa się wszystkie wyginają. No i co? Udało nam się zalać. Też od razu przykryliśmy. Bo no co chwilę takie dziwne chmury chodzą. Trochę tam kropi. Nawet jakiś taki, nie wiem, czy to śnieg padał, czy to takie coś dziwne. I co? No i mamy zalane, nawet dosyć szybko poszło. W sumie jest godzina teraz już 13, jeszcze w międzyczasie ja te wszystkie kamienie, co tam były po bokach, jeszcze powrzucałam, także no do 12 gdzieś tam zeszło, od 9, od pół do 9 może. No nie wiem, ciężko powiedzieć. Także myślałam, że i tak dużo, dużo, dużo dłużej zejdzie. No trochę mi się dziury pewnie porobią tych kamlotów, ale to jutro i tak jeszcze będzie poprawka tego wierzchu samego, więc tym się tam nie przejmujemy zbytnio. I teraz co? Sławek teraz tam odkopuje, bo jeszcze będzie izolował ten fundament od salonu, żeby tam wilgoć nie nasiąkła w ten fundament. Idź, Riko, Fado raczej. I co? Dzisiaj jeszcze coś? Chyba tylko to, nie? I co? I teraz będziemy tutaj musieli nawieźć sporo wszystkiego, żeby to podnieść ten poziom. Dużo tutaj wejdzie, no ale to już nie dzisiaj. I tak poszło sprawnie, więc cieszymy się.
Nie ma wjechać, jak
No właśnie, w sumie nawet nie ma jak wjechać właśnie, a jak tak już stężeją te fundamenty, no to się zrobi jakąś tam jakiś wjazd, <laughs> żeby wysypywać. Nie będziemy przerzucać tej ziemi czy tam czegoś, tylko wysypywać. No, psiaki radochę mają, wczoraj nam zrobiły stres niesamowity. Bo sobie tak biegały, biegały i nagle Perła i Rico, czyli ten mały, gruby, zniknęli. I w ogóle wołamy i wołamy i wołamy, a ich nigdzie nie ma. Wszyscy na równe nogi po polach chodziliśmy, szukaliśmy, wołaliśmy, no nigdzie ich nie było. No ale wreszcie po jakimś tam dłuższym wołaniu jakoś tam, że przyszły z powrotem do nas. Także Perła po prostu poszła sobie gdzieś, o, a Rico poleciał za nią i tak się, na szczęście się nigdzie tam nie zagubił, że nadążył za nią. Bo tam Perła to by wróciła na pewno, ale no nie na pewno, ale łatwiej by miała wrócić niż Rico. Nie mógł za nią nadążyć, ale na szczęście się nie zgubił gdzieś tam w rzepaku, bo z rzepaku gdzieś wyleźli w końcu.
Także nam strachu narobili, ale dobrze, ważne, że się wszystko dobrze skończyło. No i teraz latają dopiero w sumie dzisiaj pierwszy raz i tak cały czas na oku ich mamy. Żeby gdzieś znowu nie zwiały. Nie? Rikuś, ty uciekłeś za mamą. Fado został, Krecik został, a tych dwóch nie było. Tak właśnie patrzę na tego mojego kierownika budowy, majstra number one. <laughs> Pokaż się, majster. Zobaczcie, jaki tytuł. Konstruktor. <laughs> Nie byle kto. Bo ja to tu jestem tylko robol w tym wszystkim. A Sławek to jest architekt, wykonawca trochę i co? No wykonawca bardzo w sumie. Architekt, wykonawca i... Co to znalazłeś, skarby?
Nie, to jest zerwani.
I ten, i kierownik budowy i wszystko w jednym. Także ja tylko wykonuję polecenia. Wszystkie te kamloty dzisiaj, co tutaj leżały, jak pamiętacie, wszystko wrzuciłam w te doły i resztę jeszcze tutaj. No, także pewnie jutro będą plecki boleć. A Sławek, ile betoniarek o właśnie zrobiłeś?
15.
15 betoniarek.
Bo to 3 taczki.
Każda betoniarka to 3 taczki, no. A 15 betoniarek było. No to też trochę. I tutaj to jeszcze pół biedy, gdzie nisko, nie? Ale tam najgorzej, gdzie tak wysoko. Takie podjazdy sobie porobił. 3 w sumie. No i tam było naprawdę ciężko, żeby podjechać pod to, nie? Żeby jeszcze nie wylać i wszystko. Tutaj to tam pół biedy. No ile dałam radę, to rozgarnęłam, ale też stąd z początku do samego końca też nie da rady rozgarnąć. Ale ważne, że zrobione, nie? Jedna taka ważna robota. Ważna i ciężka. Teraz tutaj środek cały. I co? I wczoraj kostkę zamówiliśmy już. Jutro może będzie? Jutro albo pojutrze. No to tam się nie spieszy w sumie. No ale pan i tak miał jechać po transport właśnie kostki, także załapaliśmy się jeszcze na ten transport, także nie będziemy długo musieli później czekać. I co? I niedługo będzie trzeba te belki zamawiać, nie? Na dach. Te tutaj, tak? Ja nie wiem, jak to tam się nazywa, ale... I blachę na dach, tak? Czy co? No. Dobra. Się zrobi powoli, nie? Jak hajsów starczy. <laughs> Bo to wszystko kosztuje niestety, no ale... Dobra, chyba się uda. Słuchajcie, dzisiaj dostaliśmy bardzo miłą niespodziankę. W sumie już wiedzieliśmy, co to jest, bo pani Dorotka kochana nas uprzedziła o tym, ale jeszcze nie zaglądaliśmy. Stwierdziliśmy, że zajrzymy razem z wami. Ależ piękne. <laughs> Ale dużo tego. A tu <laughs> jakie śliczne.
Tak mogę kłaść?
Możesz kłaść, no. Tak, żeby, o może tak, żeby było widać z wszystkimi, nie? Haftami. Torcik piętrowy. <laughs> Ale śliczny. Ja takiego nie umiem zrobić. I fartuszki. No o fartuszkach wiedziałam, że mają być. Szefowa.
Mogę tak już tu zasłonić?
No tak, już teraz możesz. Szefowa to chyba dla mnie.
A to będzie...
Z tortem.
Ja chyba wiem, co tu będzie. Niebieskie takie. A nie, ja myślałam, że to będzie szef, taki napis.
Nie, bo ty nie widziałaś. Ja widziałam zdjęcia już wcześniej.
Co?
Czekaj, bo odwrotnie położyłaś.
A J?
O, J.
A to dla mnie chyba.
No dla ciebie. A tu chyba dla naszego prezesa. Super szef.
O, na...
Wow. Chodź, zobacz, super szef. Nie nagram cię. Nie, człowiek jest na gaciach. Po obiedzie się relaksuje. Nie nagram cię, tylko sobie przyjdź zobaczyć. <laughs> Super szef, ale piękne. Naprawdę jest pani niesamowicie zdolna.
Elegancko.
<laughs> Bardzo dziękujemy za tą niespodziankę. No, ja już od jutra w użytek. Dzisiaj to nie, dzisiaj nie jestem, nie będę nic tam robić przy ciastach, ale dzisiaj, znaczy od jutra już na pewno pójdą w użytek. I tutaj takie piękne, ojeja. To też haftowane wszystko, ale już naprawdę ma pani talent. Piękne, naprawdę, przepiękne. Serdecznie dziękujemy. No w ogóle zrobiła nam pani mega niespodziankę, pisząc do nas o adres, że ma dla nas fartuszki, żebyśmy wysłali adres. Także no serdecznie bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy. I życzymy przede wszystkim dużo zdrówka, bo wiem, że pani jest potrzebne. No i no nie wiem, co powiedzieć. No, słów po prostu brakuje. Jest to wszystko przepiękne, naprawdę przepiękne. Aż teraz muszę się napatrzeć na to. Jeja, ile to jest pracy. Ja trochę wiem, bo Sławka mama też tak właśnie haftuje czasami. Jakieś tam świąteczne rzeczy albo coś i ja wiem, ile ona czasu nad tym siedzi, ile czasu na to poświęca. Także no nie wyobrażam sobie, <laughs> ile tutaj musiało być pracy przy tym, jakie to jest wszystko dokładne, piękne. No, szacunek, naprawdę szacunek. Także serdecznie dziękujemy raz jeszcze i niech Bozia da zdrówko.
Kochani, pamiętacie tego pomidorka, co wam pokazywałam, co mam w domu w doniczce? Na pewno pamiętacie, kto ogląda. Więc patrzcie tutaj, jakie ma już ładne pomidorki u góry. I jeden na dole był taki wcześniej, jak pamiętacie. Co prawda jakiś duży nie jest, ale zobaczcie. Już się nam rumieni. Czekajcie, bo znowu mnie chce wyostrzyć. O, teraz chyba lepiej widać. Także za chwilkę będziemy mieli pierwszego pomidorka. Malutki jest, co prawda, ale no tutaj no, na pewno by takie duże nie urosły jak na warzywniku czy w folii. Trochę też go chyba nam słońce przypiekło, bo widzę, że takie listki niektóre ma przypieczone. No teraz zasłoniłam roletę i już trochę jest lepiej. Także no, pomarańczowy. Jeszcze z 3 dni i będziemy go jedli. Tylko jak tu się podzielić takim pomidorem? <laughs> Patrzcie, jaki malutki. Tak jak koktajlowy prawie. Ale będzie pierwszy. I zapach, o, tylko dotknęłam, już czuć.
Nie.
<laughs>
Ale ładny fartuszek.
No, piękne fartuszki mamy. Od pani Dorotki. Słuchajcie, Zuzia właśnie przed chwilą urodziła pierwszą córeczkę. <laughs> Właśnie się zaczęło przed chwilą. Także czekamy dalej. Później wam powiemy ostatecznie, ile mamy dzieciaków. No, Zuzia nam zrobiła niespodziankę i zaczęła się kocić w ciągu dnia. Zazwyczaj kociła się w nocy. I zazwyczaj jak przychodziliśmy, to już było po albo prawie po. No i powiem wam, że w porę zajrzeliśmy, bo wyszła tylko główka, powinny kopytka, wyszła główka. Oła, a nie podgryzuj mnie tu! Co mnie podgryzujesz? Także w samą porę zobaczyliśmy, no mógłby się po prostu udusić pewnie. Także co, czekamy dalej. Nie chcę jej tak za bardzo przeszkadzać. Ale w ogóle jaki kolor fajny chyba będzie miał. Taki siwy. No zobaczymy, zobaczymy, bo to wiadomo, jak jest mokry, to jest też inaczej. Także nie chcę tutaj jej za bardzo, dlatego tak też cicho mówię, nie chcę jej tutaj wystraszyć za bardzo. <laughs> Ła, jak on mnie gryzie! Łobuz jeden, czemu mnie gryziesz? <laughs> Będziesz miał towarzycho zaraz. Będziesz miał. A ty co? Ach, fryzurkę sobie robisz taką elegancką. W ogóle tu się popłoch zrobił, nikt nie wie, o co chodzi. Ten mały zagląda co chwilę do Zuzi. Ziutka też zagląda do Zuzi, a ten to w ogóle chyba jest w szoku, nie wiem, o co mu chodzi. No niestety, już odwrotu nie ma. Tatusiem zostałeś. Już nie pierwszy raz zresztą.
Nie? Także trochę tutaj posiedzę z Zuzią, w razie jakby coś tam z drugim było nie tak. Po cichutku, żeby jej tam nie denerwować za mocno. No, jakby się w nocy kociła, no wstajemy do niej w nocy, ale wiadomo, jakbyśmy za późno wstali, czy po prostu my byśmy wstali, a ona po naszym wstaniu by się zaczęła kocić chwilę po i później byśmy za parę godzin dopiero przyszli, także mógłby się udusić, nie? Także dobrze. Już Sławek myślał, się wystraszył, myślał, że już jest coś nie tak z nim. Ale nie, wszystko dobrze. Z nią właściwie, chyba ona, tak jak dobrze zajrzał, no to ona. A nie chciał tam też za bardzo jej tam brać Zuzi. Od razu jej dał, tylko tam podejrzał, że dziewczynka chyba. Także już jest dobrze. Chociaż jedna dziewczynka, to już będziemy zadowoleni. No, to ciekawe, co tam Zuzia masz. I w sumie nie jest aż taka duża. Malutka jest. No a jak jest malutka, to pewnie trójeczka. Mówię, malutka jest, nie? Bo ja...
Według tego kabana?
No, a jak jest taka malutka, no to mówię, pewnie trójka będzie siedzieć.
Taki brzuch.
No. To gdzie, jak ten dwa razy taki był, jak się urodził, ale jeden sam, nie?
Heniulek! Jeszcze nie ma kolei na jedzenie.
On jest w szoku, że tatą znowu został. Już myślał, że koniec. A tu o! Widzisz, trzeba było się prędzej nad tym zastanowić. <laughs> Teraz będziesz miał towarzycho. A ten to mnie tylko podgryza po nogach. Nie?
O, patrz burza.
Wózek.
A nie, to światło.
Burza?
Mryga.
Światło nam miga, no. Znowu pada jakiś śnieg, nie wiadomo co, patrzcie. Ale skończyliśmy tam, na szczęście. Udało się.
Co, Kreciu, też chcesz wejść, zobaczyć?
Ale w ogóle jaki kolor dziwny, nie?
No.
Też zobaczymy, jak ostygnie. <laughs> Nie stygnie lepiej.
Może by tak jak tam, ta.
Jak wyschnie, nie? To zobaczymy dopiero. Ała, kurde, jak on gryzie. <laughs> Jak nie psy, to koźlak. Dobra, na razie nie będę nagrywać. O, teraz widać, jaka ładna. <laughs>
Bura czy jakaś?
To taka, no mówię, nietypowa, nie? No zobaczymy. Mi to się marzą czarne, tak jak u chłopaków. Z nie ma to jak na wsi, oni takie piękne są, normalnie ja bym wzięła i do łóżka sobie. <laughs> Ale u nas czarne to raczej nierealne, nie?
A może ta ma trochę czarnego.
Chyba że gdzieś tam z genów nie wiadomo jakich może, ale no wątpię, tak szczerze mówiąc. Ale już tak mi się podobają u Patryka i u Daniela.
Takich to na pewno nie.
Nie no, takich to na pewno nie, ale chociaż czarny taki. Albo kiedyś właśnie biały. No biały to bardziej prawdopodobne, że będzie, ale to nie jest biały.
To białego tu masz, o. Tu Heniulek.
Ja taki czysto biały. Heniutek też nie jest biały.
Tylko ma trochę takiego czarnego, nie?
No. Ale sypie śnieg. Czy to grad? Grad chyba. O ludzie. Ale jak nam się udało, co z tym zalewaniem?
Ale zapowiadali mniej na 8 na 100.
Rano miało padać do 8 i faktycznie tak jak po 8 zaczynaliśmy, to przestało padać i teraz co?
No i tak jeszcze będzie.
Teraz też właśnie jakoś zapowiadali, że właśnie teraz coś tam miało padać, ale deszcz raczej. Zamknij może, co?
Żeby tutaj przeciągów takich wielkich nie było. Dobra, będę Was informować na bieżąco. Jest drugie dziecko. Wygląda identycznie jak Heniutek. <laughs> No i co? No chyba też dziewczynka. Nie chcieliśmy tam za bardzo ten... O, patrzcie. Normalnie Heniutek. Tylko jeszcze jak sobie, wiadomo, wyschnie, to też kolor będzie jaśniejszy. No i co? I znowu szła główką. Jeszcze we worku na dodatek. Także dobrze, że to wszystko się odbywa w dzień, bo w nocy mogłoby być ciężko po prostu. A tutaj tak o, siedzę i pilnuję. Nie wiem, czy jeszcze będzie, czy już nie będzie. No wszystko się okaże. Jeszcze chwilę posiedzę. Już ci Zuśka będzie lżej, już ci będzie lżej, kochana. Ale jak się drze, za ojcem chyba. No, za tatą chyba tak się drzesz. Jeszcze rogami nawalaj teraz. Główką, bo nie masz rogów jeszcze. A czy będą mieć rogi? Pewnie tak, bo Zuzia ogólnie to chyba też miała rogi. Bo ma ślady po rogach, tylko nie miała przypalane czy coś może. No ale to nie u nas, to my już kupiliśmy ją taką. Także może była agresywna, być może, że była agresywna wobec innych kóz. Bo nawet jak właśnie ją kupowaliśmy, to pan mówił, że jest ciężki charakter z niej, że bardzo nieposłuszna, że ciężko się ją przyprowadza do szopy, a u nas kompletnie odwrotnie. No taka dobra koza, taka grzeczna. Także nie wiem, może coś jej tam po prostu nie pasowało w towarzystwie czy coś. Także mamy chyba druga dziewczynka, aż jestem w szoku normalnie. Ja byłam pewna, że to będą chłopuny. <laughs> Bo w tym roku no, same chłopuny ciągle nam się rodzą z każdego gatunku. Nie? Łobuzie, ty co mnie ciągle tu gryziesz. No, a będziesz szef całej bandy teraz, nie? <laughs> No, także kurczę, no. Całe szczęście, że to w dzień. Bo mogłoby być ciężko. No jak już byśmy wiedzieli, że jedna jest, no to już by ktoś siedział, wiadomo, żebyśmy pilnowali, ale najgorzej tą jedną, nie? Przyczaić. A też nie wstawaliśmy co godzinę. A też szła główką, też by mogła się udusić, ale przynajmniej bez worka. A tamta normalnie cała w worku. I tylko główka wyszła. Nic więcej, a powinny kopytka. Dobra. Ważne, że wszystko na razie jest szczęśliwie. Zobaczymy, czy coś jeszcze, czy nie. No już by starczyło Zuzia w sumie. <laughs> Bo ten trzeci to zawsze taki biedny, cycka swojego nie ma, trzeba go dokarmiać. Jeden, czemu ty tak krzyczysz? Już widzę, jaka ty będziesz aferzystka. Już widzę. No, a ta tylko zagląda co chwilę. <laughs> Tam już stoi.
Już teraz pewnie by się napił. Jeszcze chwilę to tam Sławek przysadzi pewnie, albo ja. Na razie czekamy, czy jeszcze ten trzeci będzie, czy nie będzie. Nie będziemy jej tam na razie denerwować. Nic im nie będzie przez tą chwilę. No już stoisz, już jesteś piękna. Ta będzie chyba tak samo, taka sama jak Ziutka, tak już trochę wysycha. Wydaje mi się, że będzie tak jak Ziutka. No bo to jej siostra. Nie ma co. Więc bardzo możliwe. A tam to Heniutek. <laughs> Dobra, będę informować dalej, czy koniec, czy jeszcze coś. A temu łobuzowi już różki rosną. Już czuć różki. No tak. Łobuzie. <laughs> Komu gryzie i gryzie ciągle. Wyszłam jeszcze w międzyczasie wybrać jajka. 49 tu mam. Ale zobaczcie, no takie maciupkie jajeczko. Wygląda jak od młodej kurki. Te też takie, no w te to jeszcze powiedzmy. Te też takie ni duże, ni małe. No te jestem prawie pewna, że od młodej kurki. No i oczywiście zielone musi też być. I to 49. I tak sobie tam byłam wybrać, tam gdzie sobie leży zawsze te jajko. I patrzę, że tutaj kury po jakimś jajku chodzą. Też takie malutkie, więc chyba też któraś młoda zgubiła, bo malutkie strasznie. No, także 50. No i tamta siedziała sobie przed chwilą ładnie, jakby chciała jajko znieść. Albo znosi jajko w tej chwili, albo ją po prostu tam wystraszyły, bo wszystkie się na nią pchają teraz. Także możliwe, że tam jeszcze będzie jajeczko. No na ten moment 50 już pewnie, no tamte jedno pewnie dojdzie i więcej pewnie nie. Ta mi się kurka bardzo podoba. Akurat tam sobie coś dziobie teraz. Taka ładna siwa. Dobra, pójdę, później zobaczę tutaj jeszcze. Teraz idę z powrotem do Zuzi. Tylko wyszłam jajka wybrać. No, bo jestem ciekawa, czy tam jeszcze coś się działo, czy nie. Wydaje mi się, że tak, bo w takim małym brzuchu dwa takie maluśkie kuski. No ale no nie wiem, no może akurat. Wszyscy się zebrali, bo już głodni. No, ja wiem. Sławek tam kosiarkę sobie naprawia. Ja siedzę z Zuzią, kosiarkę naprawia, bo już teraz chcę powoli trawniki ścinać. A trawę, nie wiem, co będzie z tą trawą robił. Zazwyczaj robił kiszonkę. W tym roku na pewno też będzie robił kiszonkę w beczkach. Ktoś tam wcześniej pytał na wcześniejszych odcinkach, jak się robi, no to przypuszczam, że jak będzie robił, to pokażę. No ale nie jestem pewna, czy to już będzie robił z tej trawy tą kiszonkę, czy później dopiero. Bardzo możliwe, że później, bo teraz jeszcze ta trawa nie jest jakaś wielka. Także nie wiem, może będzie po prostu ciął i dawał kaczkom czy coś. Także nie wiem, zobaczymy. O, patrzcie, jak robi. Naprawia. Tak, to taka awaria poważna. Idę się spytać. Ale wieje. Ojej, o Jezu, ojej.
No to taka poważna awaria? Tak?
No.
Coś się zepsuło bardzo ważnego? Czy wiedziałeś o tym?
Widziałem, że mi się zepsuło, ale nie myślałem, że to coś pasek spadł, cały napinacz pękł.
I co?
Że coś pomógł.
Trzeba kupić, jo?
Nie, zobaczę.
No ty tam masz w sumie tych kosiarek pochowanych jeszcze 18.
Ale nic, tego się nie da.
Nie da się wymienić części?
Zęby
Co to jest?
ci wycinać.
Mi zęby powycinać?
No chcesz?
Bo ten, spiłować, jo? Czy co to jest? Ojej, i ten dźwięk.
No, tu będzie skoro. No, zobaczę. Bo tego kurde nie patrzyłem w internecie, to nie ma.
<laughs> Nie ma w internecie takiej części? A to co, by trzeba w tym sklepie, gdzie kosiarkę kupywaliśmy jedynie? A oni tam nie mieli części chyba, czy mieli?
Zobaczę, mi się to tak uda.
No, ja nie wiedziałam, że to taka poważna awaria.
Też nie myślałem. Myślałem, że pasek założę, będę dalej jeździł. To pasek spadł.
Myślę, że pasek spadł tylko, a to takie o. No jo, zawsze coś. Ledwo zdążyłam jajka wybrać i wynieść. Ile mi to zajęło? 3 minuty? <laughs> Nawet niechby 5. Przychodzę. A tu, kurde, no nie przestaniesz mi gryźć, ty małpiszonie jeden. To co za jakiś łobuz. <laughs> No i widzę worek. I coś białego w tym worku, ale to takie dziwne, biały kawałeczek, tylko mówię, o co tam chodzi. No zajrzałam się, okazało, że nóżka. I co, jaka nóżka? Tylna. Także ten jeszcze szedł sobie tyłem na dodatek. Także to byłby poród naprawdę bardzo trudny. Sama ona by nie dała rady, pewnie by się podusiły. Także wszystkie trzy wyciągaliśmy. Chociaż jesteśmy przeciwni pomaganiu, ale no niestety w takiej sytuacji trzeba. No pierwszy głową, drugi głową, a trzeci w ogóle tyłem. Pierwszy chyba miał najlepiej, bo przynajmniej w worku nie była, drugi był we worku i przodem, znaczy w sensie, że głową, a ten trzeci tyłem i też we worku. Także no całe szczęście, całe szczęście, że to tak się potoczyło, że w dzień się urodziły. Koziołek, bo jak ja ci zaraz trzepnę w te twoje rogi, już mi z rogów pociągał dzisiaj. Cieszysz się, że tu z tobą jestem? No? No i co? I prawdopodobnie też dziewczynka. Tak Sławek też nie chce za bardzo oglądać szybko. Tylko daje jej, jak wyciągał, bo to on wyciągał. Ja to jestem chyba zaspawana takie rzeczy. Co prawda obserwuję, ale ja bym się zaraz bała, że coś uszkodzę albo coś. A on wie, jak to zrobić, także on to robił. No i zaraz daję Zuzi, żeby ją wylizała, bo chyba ona. Także trzecia dziewczyna. <laughs> No nie wiem, co powiedzieć. No ja się spodziewałam prędzej trzech koziołków niż trzech dziewczyn. No i czy koniec? No chyba już teraz koniec w ogóle Zuzia, jak się wciągła. Ja nie chcę wam tam dalej pokazywać, no bo wiadomo, że tam są takie brzydkie widoki. Także, no co, zobaczymy. Myślę, że chyba koniec. No już by starczyło Zuzia, naprawdę. Na tych dwóch już mogło być. <laughs> Dobra, także mamy.
Dobrze, kochani, na tym miłym akcentem skończymy ten odcinek. <laughs> Trzy dziewczyny. Także nie spodziewaliśmy się na pewno tego, że trzy to tak, ale nie, że dziewczyny wszystkie, to na pewno nie. Także, kochani, już wreszcie po. No trzymajcie się cieplutko i na razie, cześć!